Cześć, dzień dobry kochani, witamy was w najnowszym odcinku na kanale Happy Trip Friends.
W Górach Stołowych.
Jesteśmy w Górach Stołowych, gdzie kręcono między innymi opowieści z Narni.
Nie, no nie kręcono. Nie kręcono.
A co z nimi robiono?
No, zrobili zdjęcia.
Nie, druga część opowieści z Narni była kręcona tutaj w Górach Stołowych.
A to nie było tak, że oni porobili zdjęcia, że jak to wygląda i odtworzyli to w Nowej Zelandii? Na planie filmowym?
Tak?
No.
To nie wiem. Ja myślę...
<laughs> No, no właśnie, może to sprawdzę.
Czekaj, jest dwudziesty pierwszy wiek, ja to sprawdzę fikcję.
Masz ułatwiać rozmowy.
O, tylko że muszę samochodem jechać.
<laughs>
Ale pijemy sobie jakieś czeskie piwko lane z plastikowych kubeczków. Za chwilę jakieś sześćset pięćdziesiąt schodów do pokonania.
Ale dam radę.
Ale sprawdzam, co z tym reżyserem.
<laughs>
Czy wiecie, że góry stołowe, u podnóża których leży ośrodek pod skałą, występowały w superprodukcjach amerykańskich? Były to na przykład takie filmy jak Opowieści z Narni, Lew, Czarownica i Stara Szafa, Opowieści z Narni,
I opowieść.
I moja stara.
Książę Kaspian.
I moja stara.
No, taka ciekawostka z telefonu.
Słyszysz?
Tam u góry było, patrz tu.
Ej, to ja ci to wyświetlę na ekranie, wyświetlę na, do, do, do notatniku i tak będziesz wyczytał z daleka.
Eee, Widzisz, kazał dokładnie sfotografować te miejsca, a następnie na tej podstawie odtworzyć ich wygląd w studiu filmowym w Nowej Zelandii.
Mhm. Patrz, ale...
Gdzie, po, gdzie powstała tam dopiero ta produkcja.
O co ty gadasz?
No. Co ty myślałeś? Już to przylecieli książę Kaspian już.
W Nowej Zelandii wszystko jest kręcone, nawet Władca Pierścieni był. Harry Potter w Nowej Zelandii.
Gdzie?
Także, e, róbcie herbaty, piwo w dłoń i zaczynamy.
Zdrowie. O!
Ej, patrzcie, teren monitorowany. Ciekawe przez kogo? Przez nas. Zeszliśmy sobie ze szlaku tego e, beznadziejnego, wytyczonego barierkami i poszliśmy sobie w jakieś dzikie miejsce. <laughs> Nie powiem, co się dzieje <laughs> na moich oczach. I myśleliśmy, że będzie trzeba tutaj skakać.
Żeby przeskoczyć, ale okazało się, że w tamtą stronę jest przejście, prawda?
Ale okazało się, że ma większe jajka i nie żyje niż wszyscy.
I przeskoczysz, dawaj.
Jezu.
Szybko, póki nie patrzą.
Nie no, co, co ty.
No bez problemu.
Nie, nie skacz, nie, ja to wszystko widzę, nie, nie.
No dawaj, bez problemu.
Kamil, nie!
No nie
A kto to przyszedł? Pan Maruda, niszczyciel dobrej zabawy, pogromca uśmiechów dzieci.
Co, Kamil, może byś podsumował tę naszą wycieczkę?
Powiem ogólnie tak. Warto, ale bolą mnie nogi, <laughs> kurwa. I polecam każdemu, żeby zjebać trochę z brzuszka.
Nie w dni wolne i weekendy, tylko w tygodniu, bo za dużo ludzi.
Cenzura, cenzura! No i polecam o czwartej rano. Stać.
Co ty się przybierasz?
No.
A masz coś do przebrania?
Ja?
No.
No, mam jeans.
Tak?
No.
Chcesz tego krosowca?
No?
A chcesz ten jogurt?
Nie.
Kręcony ręce, nie, kręcony ręce. O Boże, ta woda jest do wyrzucenia.
Chcesz do wyrzucenia?
Do wylania oczywiście.
Ja nie wiem, czy ty kręcisz?
No. Może coś powiedzieć mądrego.
Chciałam się rozebrać, wiesz?
Trzeba się rozebrać? No to tym bardziej kręcę.